Witam serdecznie, z tej strony Bimbaj. Dziś wam opowiem troszkę o Diablo, bo stwierdziłem, że to ważny temat, że bez tego to no nie ma szans zagrać, bo to trzeba naprawdę dużo wiedzieć, żeby tą grę odpalić i no bez tego to nie ma ani rusz. Po pierwsze, taki ważny tip, bardzo ważna rzecz, trzeba się solidnie wysrać. To jest bardzo ważne, żeby nie ganiać w trakcie gry do toalety, bo to nie ma czasu, to nie ma czasu. Nie, tak poważnie. Analizując moją historię gier wideo, mojego grania, słuchajcie, to ja szukałem generalnie recenzji odnośnie Diablo, jakiejś tam opinii, czy ludziom się podoba, czy ludziom się nie podoba, gdzieś tam po internecie. I też szukałem na YouTube'a tych recenzji, ale to dopiero się pojawiły wczoraj, bo było embargo na recenzje oficjalne. No i mówię, no chyba mi się podoba. No i tak jeszcze wcześniej czytałem, mówię, no poprawili dużo rzeczy, spodobało mi się, prawda? No ale zanim trafiłem na te recenzje, na tą opinię, to od razu mnie oczy obiło po angielsku czy po polsku. Takie teksty jak 10 najważniejszych rzeczy w Diablo 3, które musisz wiedzieć, zanim zaczniesz. Ja mówię, ja pierdolę, ja kurwa nie zacznę grać. I później się inne przewijają rzeczy. 10 rzeczy, które lubię w Diablo, których nie lubię. Albo tam kolejne. Jak zdobyć mounta? Jak wykonać ten quest? Jaka broń najsilniejsza? Mówię, kurwa, no nie zagram. Ja kurwa bez tego to no, ani rusz. Słuchajcie, prawda jest taka odnośnie gier wideo. Ja ponad 35 lat gram w te gry wideo i powiem wam szczerze, że najwięcej rzeczy zapamiętałem takich, na które sam wpadłem, które sam poznałem, które wydawały mi się, to był magiczny moment. Mówię, kurwa, no nikt o tym nie wie, nikt o tym nie wie, nie? Internetu prawie nie było. I generalnie takiego dzielenia, szukania informacji po YouTubach czy tam poradnikach, no nie było czegoś takiego. Ja pamiętam, jak grałem ze swoim kolegą w Street Fightera i zrobiłem Hadouken, czy Shoryuken Ryu czy Kenem w Street Fightera. Czy Guilem rzuciłem ten bumerang. Guilem to akurat łatwiej rzucało.
I kumpel od razu, jak ty to zrobiłeś? Bo zacząłem spamować, nie wiem, co ty kurwa. Wiedza tajemna, nie? Tylko nie liczni mogą ją <laughs> odkryć. No i inne przykłady, chociażby przejście The Last of Us bez żadnych poradników, bez niczego. To trzeba koniecznie samemu spróbować, czy zdobycie. Pamiętam, że pierwszy byłem na serwerze, gdy zdobyłem taką legendarną broń z Molten Core World of Warcraft. Molten Core to się nazywało? Thunderblade, Thunderstrike, coś takiego. Taka z błyskawicami broń World of Warcraft. Pamiętam, że chyba jedyny byłem na serwerze, takie były osiągnięcia dosyć powalające z nóg i to raczej, albo inaczej, ja kupiłem jakieś sobie karty przez przypadek do World of Warcraft i w tych kartach była zdrapka i trafiłem Mounta, Spectral Tigera. Ja pamiętam moment, jak odpaliłem tego Mounta na serwerze, wszyscy tak, wow, skąd go możemy, kurwa, mafia, nie? No ale trafiłem te karty, kupiłem, to jakiś random, to totalny random. Albo chociaż zrobienie czegoś takiego jak Combo 10 w Tekkenie, czy innych takich rzeczy, albo zdobycie jakiejś najlepszej broni Final Fantasy X, czy tam 7, 8. I to wszystko było zrobione na zasadzie poznania gry i teraz widzę, że <laughs> tych poradników jest taki wysyp, mówię, kurwa, no ja nie zagram w tą grę, nie zagram w tą grę, mówię, nie ma pojęcia, kurwa, no to tych rzeczy nie wiedziałem, mówię, kurwa, no to nie, mówię, koniec, nie? Ja rozumiem, że sobie nabijają ludzie content, nabijają sobie wyświetlenia, subskrypcje, bo Diablo jest na hypie teraz. Ale pamiętajcie, że... O, przypomniał mi się kolejny przykład. Grałem Sensible World of Soccer, czy Sensible Soccer i była możliwość zrobienia takiego potężnego strzału z daleka. Trzeba było ruszyć joystickiem do przodu, później do tyłu z guzikiem. I to takie były smaczki, które teraz pamiętam, a kompletnie te z poradników, czy jakiś tam, nie wiem, poradnik. No to wtedy nie było poradników, był PSX Extreme, początkujący, gdzieś gazeta Neo była, później Neo Plus. Jeszcze było tych troszkę gazet, Secret Service, o PC, Amigę. No teraz to jest tego od zawalenia i pamiętajcie, że największe wasze wrażenia z gry będziecie mieli w momencie, gdy sami ją będziecie odkrywać. Tak jak ja idę teraz Diablo 4 na żywioł. Ja się na Diablo 4 wkurzyłem po becie, mówię, nie będę w to grał, nie będę w to grał, bo kompletnie mi się nie podoba. Gdzieś tam się przewinął jakiś filmik, wychodzi, gdzieś tam jakieś opinie, mówię, kurwa, może warto. I cały czas siedziałem we futbol, mówię, może warto. No i generalnie kupiłem to Diablo, a tak na żywioł, nic nie oglądałem, także wy też raczej uważam, że Sami raczej poznawajcie grę, sami sobie grajcie, to nie tylko mowa o Diablo, o każdej innej grze, bo najważniejsze, najfajniejsze doświadczenia wam uciekają. To, co poznajecie wy, pewnie będzie wiele pytań odnośnie danej mechaniki, odnośnie jakiegoś, nie wiem, broni, armoru, miecza, hełmu, czy czegokolwiek, albo jak zdobyć to, jak tego questa wykonać. Być może pojawią się takie pytania, ale to raczej próbujcie samemu, bo pamiętam, że grałem w Residenta, to też miałem kiedyś problem w dwójce, jakąś tam zagadkę wykonać, później przeniosłem się na inne gry, grałem w inne gry i w międzyczasie gdzieś mi wpadł pomysł, <laughs> jak tą zagadkę wykonać. I powróciłem do Residenta i wykonałem, no i mega, mega satysfakcja. Tak samo będzie to jest Diablo, idę na żywioł i nie bójcie się błędów popełniać, bo jeśli ich nie będziecie popełniać, to nie będziecie lepsi, no bo skorzystacie z jakiegoś... U mnie to tak działa. Popełnię gdzieś błąd, szukam przyczyny, dlaczego tak się stało i ewentualnie później inaczej próbuję, w inny sposób i tak samo wtedy zaczynam czytać o danej mechanice, dlaczego mnie to zabiło i takie tam. To tylko nie chodzi o, nawet o futbol chodzi, że jak tracę bramki, to zawsze szukam, gdzie błąd popełniłem, zawsze staram się oglądać wszystkie powtórki i to samo się każdej gry dotyczy, w której brałem udział. Też takie niestandardowe granie. Pamiętajcie, że te poradniki wszystkie, te odnośnie, nie wiem, czegokolwiek, postaci, levelowania, drzewka talentów, skilli, to wszystko wy możecie na to wpaść i nie ma czegoś takiego jak optymalna droga. Ja będę grał na hardkorze. To wiadomo, że przeżywalność zdobywa się kosztem obrażeń i na odwrót. I tylko od was zależy w sumie ścieżka rozwoju postaci, także tutaj się nie dowiecie 10 rzeczy, które musicie wiedzieć, kurwa, żeby zacząć grać w Diablo. <laughs> Nie, tutaj się nie dowiecie, tylko dowiecie się tutaj na temat gier, które raczej poznawajcie sami, bo to jest najważniejsze doświadczenie dla was. Tylko wy, gdzie popełnicie błąd, to wy będziecie wiedzieć, jak to skorygować, jak go naprawić, żeby w przyszłości się ten błąd nie pojawił. To jest w każdej także, w której gracie. Zaczynajcie sobie bez tego, bez żadnych poradników, bez niczego, bo jak ja kurwa to przeglądałem ten internet, ten to mówię, ja pierdolę, mówię, nic nie wiem, kurwa, tyle jest tego, mówię, to musisz wiedzieć, zanim zaczniesz grać. Ja mówię, kurwa, włączę. <laughs> Nie, nie włączę, nie muszę nic wiedzieć. Nie muszę nic wiedzieć, także wy też nie musicie wiedzieć. Czerpcie po prostu radość z samej gry, samego poznawania tej gry, a nie z To tak jakbyście mieli do przeczytania książkę, załóżmy Władca Pierścieni, a ktoś wam mówi, obejrzyj film sobie najpierw, ty czytasz film, ty oglądasz film, później sobie myślisz, no fajnie, nie? A książka, a chuj, książka, nie? Już film oglądałem, nie? No i to tak na tej samej zasadzie wygląda. Dostajecie gotowe danie i nawet nie wiecie, z czego się faktycznie składa, nie? Nie znacie przypraw, nie znacie składników, to jest taka troszkę lipa. I chyba to tyle. Taki chciałem z wami podzielić. Jestem właśnie tutaj w moim garażu, takim namiotowym. No, także nie ma tych 10 tipów. Żartowałem, taki kurwa clickbait, nie? No, ale nie o tylko właśnie chodzi Diablo, tylko generalnie o gry wideo. Jak chcecie być lepsi, to musicie sami zadbać o to, o swoje błędy, o skorygowanie ich, o naprawienie błędów i w ten sposób możecie dążyć do tego, żeby być lepszym w jakąś grę. Bo ja pamiętam, że nie zaczynałem tak łatwo, nie zaczynałem w sumie w każdą grę, którą grałem, to zawsze starałem się osiągnąć jak najwięcej. Czy to był World of Warcraft, League of Legends, Tekken, eFootball, czy cokolwiek innego. Także raczej na swoich błędach się uczę niż na czyichś. Ktoś, kto potrafi grać, ma skilla do jakiejś gry i on przekazuje wam jakiś poradnik, czy jakiś sposób budowania postaci. W Diablo to jeszcze jest ok, bo w Diablo to będzie działać wszystko, co tam byście nie dostali, jakiś tam poradnik odnośnie postaci, bo to jest automat, tam kurwa klikasz i to wszystko ma zabijać po prostu, prawda? Ale jeśli chodzi o takie gry na przykład jak eFootball, to na przykład moje ustawienie z 5 obrońcami, jednym defensywnym pomocnikiem, dwoma pomocnikami, dwoma napastnikami, to jest takie też specyficzne, bo żeby grać w takim ustawieniu, to też musicie sobie zdawać sprawę z plusów, z minusów, nie tylko wrzucić, tak jak w Diablo i lecicie na automacie, tylko jednak trzeba poznać plusy i minusy tego ustawienia. Tak samo z każdą grą się tyczy. Poznawajcie gry, grajcie sobie sami, nie zaśmiecajcie sobie głowy jakimiś różnymi poradnikami niepotrzebnymi. Wiadomo, dojdziecie do endgame'u, to wtedy możecie się pobawić w maksymalne wyciśnięcie postaci, statystyk. A poza tym też, żeby się ścigać z innymi ludźmi, to też musicie mieć dobrą drużynę. Musicie mieć czas przede wszystkim. Jak nie macie czasu, to zapomnijcie. Jak nie jesteście w stanie poświęcić tych chociaż 18 godzin dziennie, no to zapomnijcie o jakimkolwiek wyścigu.
To było na tyle. Taki 10 rzeczy, które warto wiedzieć, żeby zacząć grać w Diablo, kurwa. Bo jak nie będziecie tego wiedzieć, serwer pierdolnie was wyjebie, kurwa, z gry i jeszcze żona wypierdoli z domu. Tak, tak będzie. Dlatego przekazuję wam tą ważną wiedzę tajemną, tylko nikomu nie mówcie o tym, bo to jest ważny materiał. I widzimy się w piątek o 22. Będziemy przechodzić Diablo na hardkorze barbarzyńcą. Będzie śmierć, to spróbujemy inną klasą i tyle. Jak ktoś będzie chciał, to zapraszam. Jak ktoś chce sam później sobie ogarniać grę, to nie zapraszam, niech sobie ogarnia sam. Ale znając życie, to już będzie przede mną kilka kroków i jeśli chciałby zobaczyć, jak ja to robię, no to zapraszam też. Do piątku, trzymajcie się ciepło i nie dajcie się zwariować, bo to, co się dzieje z grami, to jest trochę lekko, nie chciałbym przeklinać, ale lekko pojebane. Trzymajcie się, do piątku.